Czternastowieczny zamek w Uniejowie pamięta czasy, gdy wokół jego murów gromadzili się kupcy. Na straganach można było znaleźć wszystko, od skórzanych butów przez garnki po kamienie z runami. Miały przynosić szczęście i chronić. A radzić trzeba sobie było w najróżniejszych sytuacjach. I tak okazało się, że mężczyźni w średniowieczu na przykład sami szyli ubrania.
Dlaczego nie? No, no, przecież z kobietami się nie jeździło na wojnę, prawda? Albo gdzieś z handlem. Także oni też sami, sami musieli sobie radzić, tak jak teraźniejszy, teraźniejsze wojsko, prawda? Guzik też sam musi sobie przyszyć.
Tak wyglądały jarmarki w średniowieczu i tak wyglądają w Uniejowie, gdzie od siedmiu lat można cofnąć się w czasie o kilka stuleci. Wydaje się, że wszystko było wtedy jakieś solidniejsze. Rekonstruktorzy z bractw rycerskich starają się wiernie odtworzyć średniowieczne realia.
Właśnie możemy sobie zobaczyć, jak ci ludzie żyli wtedy, wyobrazić sobie oczywiście, jak to mniej więcej wtedy było, co było dla nich ważne, jakie właśnie mieli priorytety, jakich rzeczy używali, jakie to były rzeczy praktyczne tak naprawdę, bo dzisiaj mamy masę różnych rzeczy, które są tak naprawdę nieprzydatne, a oni używali tylko wtedy naprawdę praktycznych rzeczy, które się sprawdzały.
Ta reguła dotyczyła nie tylko rycerskiej zbroi, w której ważny był każdy element. Ważne było też, czy garncarz dobrze wypalił gliniane miski, które zabierało się w drogę. Okazuje się, że w średniowieczu liczyła się wygoda.
Jeżeli chodzi na przykład o buty średniowieczne, one były zszyte po prostu ze skóry i ludzie mówią, a jak to, to nie mokną wam te buty na przykład, albo są wygodne? Są wygodne. Oni w tym naprawdę chodzili przez całe życie, to musiało spełniać te wszystkie podstawowe warunki, czyli nie przepuszczały wody, były wygodne, można było w nich biegać, skak- skakać.
Jedzeniem w obozach zajmowały się jednak niewiasty. Beata Kwiatosińska stara się gotować zgodnie ze średniowieczną tradycją, ale też smacznie.
Jako tako, takich dokładnych zapisków nie mamy, ale wszystko jest na naturalnych i najmniej przetworzonych produktach, czyli są to pierniki. No, staram się wyspecjalizować w, w słodyczach średniowiecznych.
Zawsze podczas jarmarków w średniowieczu był czas na odrobinę rozrywki. Na siódmym jarmarku średniowiecznym w Uniejowie można się było nauczyć gry ubb. Pochodzi ze Skandynawii, gdzie znana była już w jedenastym wieku. Zasady są proste.
Jak strąciliśmy przeciwnikom pionek pierwszy, w pierwszej rundzie ustawiamy na środku i przeciwnik z kolei, jak on ma swoje ruchy, pierw jego musi strącić. No ogólnie polega na tym, żeby wszystkie pionki przeciwnika strącić, a na końcu króla.
Dla bardziej zaawansowanych strzelanie z łuku. Naciągnięcie cięciwy tylko pozornie jest proste. Potrzeba naprawdę siły i wprawy, żeby osiągnąć w tym mistrzostwo. W średniowieczu jednak łucznicy byli uważani za gorszych od rycerzy, choć wiele bitew zależało od ich umiejętności. Jedynym wyjątkiem była Anglia.
Szkolenie w Anglii łuczników trwało od dzieciństwa.
Ponieważ te łuki miały ogromne y, masy naciągu rzędu siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilo, to dlatego właśnie, żeby przebić zbroję ciężko zbrojnych rycerzy francuskich w czasie wojny stuletniej, bitwy pod Crécy, Agincourt, gdzie mniejsza ilość łuczników y, angielskich wygrała z ciężko zbrojnym rycerstwem francuskim.
W Uniejowie tak dramatycznie nie było. Nikt nie przebijał zbroi, ale rycerze walczyli bardzo dzielnie. Mimo że padał rzęsisty deszcz i musieli bardzo uważać, żeby się nie przewrócić. Trzeba mieć dobrą kondycję, żeby walczyć, ale dla miłośników historii średniowiecze jest bardzo ciekawym okresem.
My w Polsce mamy okres chwały, tak? Nasze piękne zwycięstwa z Grunwaldem na czele e, przypominają o tym, że właśnie Polska miała wtedy bardzo silną pozycję w Europie i jest czym się chwalić naszą historią.
Rekonstrukcja średniowiecznych turniejów rycerskich daje nie tylko adrenalinę związaną z walką na miecze. Pozwala też dotknąć historii, tego jak żyli, co nosili i jedli nasi przodkowie. Dlatego burmistrz Uniejowa przekazał rycerzom klucze do miasta na dwa dni.
Wygra najlepszy, a Jędrkowi chce ten klucz od miasta, żeby się miastem opiekowali, nie gwałcili, porządku pilnowali i oczywiście bezpiecznie do jutra przetrwali.
Powierzam w pancerną dłoń. Dziękujemy bardzo panu burmistrzowi.
Na pewno warto wybrać się do Uniejowa na jarmark średniowieczny. Co roku prezentują się rycerze, sokolnicy, a białogłowy karmią.
Półtorej minuty dla naszych walczących, którzy tutaj na wielkim deszczu, na śliskiej murawie będą się potykali. Prawdziwy, mocny cios trafiający w uzbrojenie właśnie ochronne, które chroni ich zdrowie przed kontuzjami, a czasem i życie nawet, bo te uderzenia potrafiłyby człowieka bez zbroi. Dwie trzecie czasu za nami, drodzy Państwo. Na razie rycerze oszczędzają jakby siły, bo przed nimi jeszcze dzisiaj wiele zmagań. Najpierw te pojedynki w grupach. Mamy cztery grupy. Z każdej z grup wyjdzie dwóch rycerzy.
Proszę Państwa, czas został uruchomiony, walka rozpoczęła się. Przypominamy, reprezentant Polski i reprezentant Austrii w tej chwili ścierają się tutaj na...
Walczą nasi panowie dzielnie, chociaż druga walka, w której nieco jakby oszczędzali siły, ale tak jak już mówiłem, muszą zachować siły do końca dzisiejszych zmagań turniejowych. No jutro też będą potykali się w wielu konkurencjach, to jeszcze przed nami. Dziś zobaczymy jeszcze start.
Przypominam, proszę Państwa, posmyrane, pogilgotanie przeciwnika wchodzi w grę. Musi to być wyraźne uderzenie, mocne, żeby sędziowie mogli zaliczyć punkt.
Stop!
Czas zostaje przerwany, półtorej minuty upłynęło.
Ciosów. Stop! Stop, drodzy Państwo.